Hello everybody, jak to powiadał kiedyś jeden z polityków, a może i eks-polityków. Dawno mnie nie było, postanowiłem coś w końcu nagrać vlogowego, bo jakoś ostatnio nie po drodze, żeby coś większego z jednej z podserii, które są na kanale, nagrać. Więc postanowiłem nieco tutaj opisać sytuację, co się u mnie dzieje. To co, zaczynamy! Do etaty, to znaczy do 16 i od 16, że tak powiem, ogarnianie tam zleceń, typu tam transmisje, filmy i takie inne rzeczy tam związane z prowadzeniem własnej firmy. W międzyczasie, no to w czerwcu bodajże, w tej chwili mówię z pamięci, bo nie mam tutaj ściągi, jak zwykle ja to mam na spontanie lecę, więc około czerwca pamiętam, że mówiłem, że spróbuję uderzyć do lokalnej telewizji kablowej o internet, bo mój chodzi tragicznie. No i uderzyłem. 10 sierpnia pamiętam, że był koniec urlopu w biurze obsługi klienta w Kościerzynie. No i się pofatygowałem w pierwszego dnia po tym terminie. Powiedziałem, że byłbym zainteresowany internetem z kabla, bo według informacji, jakie otrzymałem, na moim terenie jest możliwość 140 megabitów. No dobrze. No to się okazało, że pan z biura obsługi powiedział, że niestety pan technik, czy tam już nie pamiętam, technik, instalator, tam nie, mniejsza o to, nazwijmy go technik, jest na urlopie do końca tygodnia. Okej, dobra. No to i się ma odezwać w przyszłym tygodniu. Minął tydzień. Minęły 2 tygodnie. W trzecim tygodniu napisałem, czy pamiętają o tym, że mam taki problem i czekam na odzew. I tak dalej. Cisza, no tutaj, że tak powiem, w pewnym momencie przechodziłem koło boku, więc wstąpiłem. Okazało się, że handlowiec ma informację przy komputerze, żeby się ze mną skontaktować. Niestety technik jak do tej pory się nie skontaktował. Teraz, że tak powiem, troszeczkę idziemy do przodu. Mija miesiąc.
W pewnym momencie przychodzi SMS od handlowca, czy technik się kontaktował. Niestety się nie kontaktował, odpisałem. Następnego dnia także potwierdziłem, że się nie kontaktował i pytanie, czy mam cokolwiek z tym zrobić, tak? Zresztą będziecie tutaj mieli prawdopodobnie, jak nie wywaliłem, zrzut ekranu z tych SMS-ów, tak? I co? I odezwał się, że tak powiem, następnego dnia pan z takim grymasem, jakby trochę od niechcenia dzwonił. Ja nie wiem, czy ja kurna gryzę, czy poczuł się zagrożony. W każdym razie, no, jestem osobą, która sama prowadzi działalność i jeżeli ktoś ma do mnie jakiś problem i nie mogę wprost odpowiedzieć, to albo się umawiam na jakiś termin, gdzie się dzwaniamy, albo daję informację zwrotną jakąkolwiek, tak? Bo ja wychodzę z założenia, że lepiej dostać informację negatywną od razu, niż czekać, nie, no, przeszło miesiąc, tak? Na jakąkolwiek informację. No w każdym razie zadzwonił i pan się mnie pyta, jaki ja mam kabel dociągnięty do mnie do domu. Aha, bo jeszcze taka sytuacja, że jak się wprowadziłem tam, to poprzednik miał analogową telewizję. No to mówię, że biały kabel. On mówi, no to ciężko będzie, bo, że tak powiem, to jest kabel wewnętrzny i, że tak powiem, powinien być czarny, wpuszczany w ziemię. Ja mówię, no dobra, ale idzie coś z tym zrobić? No wie pan, pan ma skrzynkę po drugiej stronie ulicy. I faktycznie skrzynka znajduje się dosłownie po drugiej stronie drogi. Więc na upartego można by, kurde, nie wiem, przekuć się, kuźwa, nawet nie przekuć, kuźwa, rzucić pod asfaltem i wymienić kabel na kabel. No ale spoko. Nie da się tego zrobić. I tyle. I o ile tam sytuacja, że się nie da tego zrobić i tyle, jest dla mnie satysfakcjonująca, o tyle niedopuszczalna jest dla mnie sytuacja, gdzie klient potencjalny dzwoni i dobija się, po czym powyżej miesiąca trwa tego typu odpowiedź, bo ta rozmowa trwała może 5 minut przez telefon. Ten pan nawet się osobiście nie pofatygował. Także nie, no nie będę tutaj reklamował tej firmy, bo ani antyreklamował. Kto wie, ten wie. Że tak powiem, tą firmę teraz reklamuje taki znany aktor z sitcomu pierwszego polskiego. No i tyle wystarczy, tak? Że tak powiem, żeby nie było niedomówień, ja nie mam pretensji do firmy, mam pretensje do podejścia tego montera, technika, jak zwał, tak zwał. Na zasadzie, że no moim zdaniem on się nie do końca wywiązuje z roboty, którą mu powierzyli, tak? Ponieważ jeżeli ja nie ogarniam, daję jakąś informację, że przepraszam, nie mogę się odezwać, bo jestem zajęty, ale umówmy się na rozmowę tu i tu. Okej, wszyscy to zrozumieją, ale co to znaczy, że przeszło miesiąc, ja mam zerową odpowiedź.
No, także tak wygląda i w międzyczasie, no bo tutaj też z Orange'em, z którego mam LTE, walczyłem, bo na domowym routerze no miałem słaby upload na poziomie 1,5 megabita do 2 megabitów, nie? Ale coś mnie podkusiło zainwestować w taką antenę na dach do LTE. Spuściłem sobie, że tak powiem, do studia kabelki. Podłączyłem, ta antena widzi 2 z 4 BTS-ów na Kościerzynie. Znaczy w Kościerzynie są 4 BTS-y Orange'a, z czego ja z dachu widzę 2.
Tak się prezentuje po założeniu. Jeszcze tylko kabel ogarniemy na dole i sprawa będzie załatwiona, mam nadzieję. Wyciągnąłem przewody na razie w ten sposób z komina. Przetestujemy, czy to działa. Podłączyłem do mojego routera. Tutaj pierwszy i drugi kabel. Sieć jest zestawiona. I zobaczmy, co teraz się będzie działo. Jest zdecydowanie mniejszy ping. O, jak fajnie. Jest w tej chwili godzina 10. Download na poziomie pobieranie 18 megabitów. O, jak pięknie. Upload, zobaczcie. A wiecie, co to oznacza? To oznacza, że w końcu będę mógł pomyśleć o robieniu live'ów na kanale. Bo YouTube wymaga minimum 5. Ja do tej pory miałem w granicach 3, 2. Nawet czasem 1,5 potrafiło być. W tej chwili jest na tyle duży zapas, że można nawet w Full HD pojechać.
Wybaczcie, że kręcę to tak w sposób trochę chaotyczny, ale tak się składa, że robię to przez parę dni. Z tej prostej przyczyny, że robię to po godzinach, jak mam chwilę wolnego. A w tej chwili jest dosyć gorący okres, więc tutaj właśnie tak sobie pomyślałem, że robiąc live będę mógł jednocześnie robić vlogi i jednocześnie jak będą jakieś pytania od Was, to będę na bieżąco na nie mógł odpowiadać bez późniejszego montażu. I tak właśnie teraz dzięki tej antence na dachu, która fizycznie widzi dwa BTS-y, no chyba pomału mogę pomyśleć o tego typu rozwiązaniu.
Więc udało mi się załatwić tę sprawę. Tylko szkoda, że z Orange'a jak wymieniałem informacje, nikt mi nie poradził, żeby spróbować z anteną zewnętrzną. No tak mnie po prostu wywalam, co mi leży na wątrobie, tak? Bo nie zawsze człowiek pomyśli o tym, tak? Nikt nie jest alfa omegą, ale mimo wszystko, no te sprawy udało mi się ogarnąć, więc niedługo, jak tylko się przygotuję technicznie, planuję zrobić jakiegoś live'a
I w ogóle się zastanawiałem, czy nie robić tak, że podczas live'a jakiś temat wiodący plus ewentualne Q&A od Was, bo tutaj czasem pytacie mnie offline o różne rzeczy, czasem są jakieś komentarze pod filmami. No i fajnie byłoby to jedno z drugim pożenić. No wiadomo, że interakcja to zawsze jeszcze coś tam może się urodzi. No i tyle. Tak. Jeżeli natomiast chodzi o sprawy kanałowe, to w tej chwili zaczął się sezon grzewczy. Ja zakupiłem ostatnio tonę peletu <laughs> i tak sobie pomyślałem, że w końcu, kurde, no czas byłoby nagrać ciąg dalszy filmu Dobry pellet, zły pellet. Jako że tamten film był oparty na zakupie peletu przeze mnie, na moich doświadczeniach, to tym razem po prostu to tym razem stwierdziłem, że podzielę się z wami peletem, jaki będę na bieżąco kupował. Bo są pytania do mnie, czy taki i taki pelet jest dobry. Nie wiem, czy taki pelet jest dobry. Tym bardziej, że nieraz czytam na grupach, że to może być nie kwestia peletu konkretnie w danym sytuacji, że kurde, zapętliłem się. W kotłach jednej firmy może być wszystko ok, a ten sam pelet w innej firmie może być nie ok, tak? Tyle pokrótce. Także stwierdziłem, że może to jest forma przekazywania wiedzy. Nie wiem, jeszcze się zastanawiam nad tym. Na pewno co będę chciał nagrać, to drugą część taniego monitoringu, bo było tutaj parę pytań, jak to podłączyć, łącznie z moim teściem. Więc tutaj stwierdziłem, że tak troszeczkę łopatologicznie od zera postaram się pokazać co i jak. Z kolejnych spraw się tak zastanawiam właśnie, czy w związku z tym, co się tutaj wokół dzieje, głównie koronka, nowe obostrzenia, czerwone strefy i tak dalej, i tak dalej, czy zająć się komentowaniem tej rzeczywistości u mnie na kanale, czy to już nie będzie po prostu przesada. Chociaż z drugiej strony, no nieraz jest sytuacja, że jak widzę, co się dzieje w różnych mediach, staram się jakiś wspólny mianownik wyciągnąć przede wszystkim. Nie patrzeć ślepo, że jedne media mówią taki, to jest jedynie słuszne. Bo przez te wszystkie miesiące no, nauczyłem się jednego, że moim zdaniem przynajmniej te media robią z igły widły. Znaczy z igły widły to może nie jest dobre porównanie, ale półprawda, nazwijmy to tak, bo o ile ja nie kwestionuję istnienia wirusa, o tyle zastanawiam się, czy niektóre z tych sytuacji nie są medialnie podkręcane do poziomu przesteru, że tak powiem. Nie?
Ale to tak teraz tylko tak napomknę, bo się zastanawiam, czy się w to wgłębiać bardziej, bo tak naprawdę no, są różne kanały w sieci, które się tym zajmują. Nie wiem, może pytanie do Was w takim razie, teraz zostawcie w komentarzu, czy miałbym się zająć komentowaniem także, czy raczej skupić się na tym, co jest w tej chwili, tak? Bo niech jest jakiś feedback od Was, o. No niech jest jakiś feedback od Was, niech zobaczę, że kuźwa ktoś to ogląda. Bo tak no, w sumie najlepszą nagrodą dla mnie jest w tym momencie nawet nie te łapki, tylko bardziej jakiś komentarz, że ktoś coś ogląda i że tak powiem, wiem, że do kogoś gadam, a nie tylko do tego sprzętu, co tu widzę. No, w każdym razie myślę, że dzisiejszy mój wywód to już chyba będzie wystarczający. Nie wiem, ile tam minut wyjdzie po odcięciu tych moich zająknięć. Także podsumowując, zapraszam Was do śledzenia moich profili i na Facebooku, i w Instagramie. Jeżeli się coś nie dzieje tutaj na YouTubie, na Instagramie chyba najwięcej fotek wrzucam. I co? I będę na razie kończył. Do następnego razu. To tyle na tę chwilę. Cześć!